Cześć, z tej strony Tomek, a dzisiaj zapraszam Was w te jesienne, beskidzkie klimaty, żeby pogadać troszeczkę tak w oderwaniu i na luzie o pewnym aspekcie jesiennych zegarków. Naszło mnie to dzisiaj rano, pobawiłem się troszkę paskami, a przy okazji jeszcze myślę, że powinienem Wam przedstawić jeden zegarek. Jeden zegarek, który jest już u mnie bardzo długo, na to wystąpienie na kanale zasłużył i też je sobie wyczekał. Zapraszam. Zainspirowany tą piękną jesienną pogodą, a być może to już jej ostatnie podrygi, rano tak jakoś postanowiłem, że pobawię się troszeczkę paskami zegarków. Właściwie rzecz biorąc, to pierwszym tematem czy pierwszym zagadnieniem było to, że szukałem jakiegoś ciekawego nowego oblicza dla Breitlinga Aerospace, którego ostatnio Wam pokazałem. Założyłem go na żółty pasek, czy taki blado-żółty pasek, który mi się właśnie z kolorami jesieni nieco, nieco kojarzy i doszedłem do wniosku, że to chyba całkiem fajnie wygląda. I idąc tym tropem, dokoptowałem jeszcze inne kolorystycznie, w mojej głowie przynajmniej, jesienne paski do zegarków. I taka trójka mi się z tego złożyła właśnie z Paneraiem, Speedmasterem i wspomnianym Breitlingiem. No i osobiście uważam, że wyszło to całkiem wizualnie ciekawie. Mniej więcej właśnie rok temu w okolicach Święta Wszystkich Świętych nosiłem na ręku moją Pamelę. Wtedy, nie pamiętam, czy wtedy dołożyłem ją od Leona do siebie, do pudełka, czy nie, ale ten zegarek właśnie kojarzył mi się jakoś tak mocno z klimatem jesiennym. Jeżeli takie coś jak jesienny zegarek w ogóle może istnieć, to właśnie moje pierwsze myśli biegły troszeczkę w kierunku zegarków vintage, troszeczkę właśnie w kierunku tej Pameli, a z perspektywy dzisiejszej Paneraja. I to wydawało mi się takim pierwszym wyborem dla zegarka jesiennego. Zegarek na skórzanym pasku, zegarek troszeczkę z takim retro klimatem, no bo jesień jakaś taka troszeczkę nostalgiczna może jest w tym swoim całym jestestwie. I tutaj naszła mnie jeszcze jedna refleksja. Otóż od bardzo, bardzo dawna mam u siebie zegarek, który nie jest mój, a który jest zegarkiem nawiązującym bardzo fajnie do takiego retro klimatu. Zegarkiem, który mam wypożyczony od jednego z Was i troszeczkę to wypożyczenie, o może nie troszeczkę, ale to wypożyczenie znacząco przeciągnąłem, bo jakoś tak zawsze nie układało mi się, żeby ten zegarek Wam pokazać. I ta jesień i ten klimat retro, który z tego zegarka właściwie aż kipi, myślę, że jest ciekawym połączeniem i że jest to dobra okazja, żeby właśnie ten zegarek Wam dziś przedstawić. Zegarek Orienta, ale nie taki wprost oczywisty, bo jest to mod oparty na Oriencie. Ja się przyznam szczerze, że nawet nie wiedziałem, że Orienty też się moduje.
Taki właśnie zmodowany Orient. Łukasz, który ten zegarek mi wypożyczył już taki długi czas temu, twierdził, że jest to zegarek, który najczęściej zakłada na rękę. Nie jest to z jednej strony technologicznie nic specjalnego. Zwykły date taki orientowski, zmodyfikowany w taki sposób, że przypomina i klimatem czerpie bardzo, bardzo mocno z takich retro diverów a la Tudor albo właśnie Submariner Rolexa. Zresztą w tamtym okresie to te dwa zegarki wizualnie same sobie były takie bardzo, bardzo bliskie. I tak jak mówię, nie jest to zegarek, który jest technologicznie jakiś wybitny, ale ma w sobie taki fajny klimat, że gdy założyłem go na rękę teraz i ponosiłem sobie przez ładnych parę godzin, to zrozumiałem, dlaczego jest to taki kandydat na zegarek, który zakłada się odruchowo i czerpie z tego dużo, dużo, dużo radości. Zawsze miałem jakieś tam ciągotki do tych klasycznych designów. Może nie tyle do zegarków vintage per se, ale do tego pomysłu na to, jak wyglądają właśnie, czy jak wyglądały kiedyś zegarki. Dlatego podobają mi się te dzisiejsze projekty, które potrafią coś stamtąd uszknąć, zabrać i zaczerpnąć nieco inspiracji z tego, co było kiedyś. A ten tutaj przypomina mi właśnie takiego Submarinera od Tudora, którego kiedyś jakoś tak mocno widywałem, czy często widywałem na Instagramie albo na innych mediach społecznościowych, z tym właśnie takim wyblakłym bezelem typu Ghost, z tą swoją bardzo, bardzo rolexową twarzą, czy tudorową, oldschoolową twarzą, ale z tymi proporcjami, które dla mnie właśnie są tą kwintesencją designu tamtych czasów. Ta zwężana, potwornie zwężana bransoleta, która dzięki temu dostarcza nam na ręce bardzo, bardzo fajny i wygodny efekt noszenia. To wszystko całościowo po prostu ma dużo klimatu. Ma dużo takiego fajnego, moderskiego klimatu, retro klimatu, choć oczywiście nie jest to nic, co jest zaprojektowane na podstawie jakiegoś własnego pomysłu. To jest takie typowe odtworzenie estetyki starych zegarków właśnie rolexowych, tudorowych. Nic w tym złego, przynajmniej w mojej opinii, no bo dorwanie takiego oldschoolowego, vintage'owego Rolexa czy Tudora jeszcze w takim klimacie postarzenia z tym bezelem typu Ghost jest praktycznie rzecz biorąc nieosiągalne dla wielu z nas, czy to z perspektyw budżetowych, czy z perspektyw takich, że chyba nawet nie ma ich na zbyt wiele, co jakby naturalnie łączy się z tą perspektywą budżetową. A ten Orient jest fajny. Ja nie mogę się nad nim jakoś dramatycznie rozwodzić i tutaj, nie wiem, mówić jakichś niesamowitych rzeczy, no bo z jednej strony to już kolejna zmodowana rzecz. Dla mnie niespodzianką było to, że Orienty też się moduje. Kiedyś, że tak powiem, dotykałem i miałem różne mody, ciągle mam różne mody budowane na bazie Seiko i wiem, że to Seiko modowanie to jest taki obszar bardzo, bardzo dynamiczny, bardzo rozległy, taki intensywny, ale To, że można w ten sposób, czy można było, czy można ciągle modować też Orienty, że jest i na ten rynek, dla tej marki rynek moderski, to nie wiedziałem. Przez to, że to jest jedyny zmodyfikowany Orient, jakiego miałem w rękach, to muszę powiedzieć, że staje się naturalnie swoiście wyjątkowym to spotkanie z tym zegarkiem. Ja bardzo dziękuję, że miałem okazję go przetrzymywać u siebie tak długo i obiecuję, że zaraz go odeślę. I jeszcze raz podkreślę, że naprawdę rozumiem, dlaczego taki właśnie mogłoby się wydawać prosty i technologicznie zupełnie niewyszukany zegarek może być sprawcą codziennej frajdy na nadgarstku. To jest naprawdę fajne. I też wpisuje mi się w taki klimat właśnie jakiegoś retro zegarka, który pasuje mi do jesieni. Choć on akurat swoimi kolorami, tym wyblakłym błękitem i srebrnym jestestwem koperty i tarczy, nie jest jakoś szczególnie jesienny, ale i tak ma taki vibe dla mnie. W ogóle koncepcja zegarków na porę roku też chyba nie jest jakaś szczególnie mądra, ale w ogóle już wiele razy mówiłem, że to całe nasze hobby zegarkowe nie jest jakoś szczególnie mądre. Ja sobie zbudowałem tą trójkę, właśnie Paneraja, Speedmastera i Breitlinga jako trzy takie przybrane w jesienne barwy teraz zegarki i postaram się poeksplorować tą trójkę dłużej na nadgarstku w nadchodzącym czasie. Zobaczę, czy się mi to spodoba, bo być może lepszym pomysłem na jesienne klimaty byłoby uciec od jesieni w zegarki kolorowe, te, które nam się normalnie kojarzyłyby bardziej z takimi tak zwanymi letniakami. Może to jest swoisty pomysł na to, jak nosić zegarki z perspektywy pory roku. Kiedy przychodzi do nas jesienna aura, nie taka piękna jak ta tutaj dzisiaj, ale ta taka troszeczkę nieco jakby bardziej pesymistyczna, to może wtedy właśnie kolorowe, ciekawe i letnie zegarki powinny być antidotum na coś takiego. Nie wiem. Nie przemyślałem tego wszystkiego jakoś szczególnie mocno, ale tchnięty troszeczkę właśnie tym duchem otaczającej pięknej beskidzkiej przyrody, pomyślałem, że i takim spostrzeżeniem mogę się z Wami podzielić. A może to Wy mi powiecie, czy z Waszej perspektywy, czy w Waszym ujęciu tego naszego hobby, czy w Waszym ujęciu Waszych kolekcji są zegarki, które łączycie w jakiś sposób z konkretnymi porami roku, z delikatnym naciskiem na tą naszą piękną jeszcze jesień, którą mamy teraz. Może to jest jednak coś, co jest kolejnym kluczem do tego, żeby sobie tą kolekcję urozmaicać, albo czy może też przeobrażacie zegarki, czy macie taki zwyczaj, żeby przerzucać zegarki z bransolet na paski albo z pasków na bransolety, w zależności od tego, czy nadchodzi lato, jesień, zima, czy może wiosna. W sumie to też jest swoisty sposób, żeby troszeczkę unikać nudy w tych naszych kolekcjach, niekoniecznie dokładając do tego ciągle nowe zegarki. Tutaj wchodzą paski i inne akcesoria, które mogą być całkiem fajnym ekwiwalentem kupowania nowych zegarków, które pozwalają nam poznawać te nasze zegarki w nowych obliczach. Cała, cała historia. Myślę, że o tym w ogóle moglibyśmy na spokojnie jeszcze porozmawiać zupełnie osobno. Ale dajcie znać, jak Wy się zapatrujecie na koncepcję jesiennego zegarka? Albo w ogóle na koncepcję zegarka, który jakoś pasuje tylko do jednej pory roku. Czy macie takie zegarki? A może to tylko kolejny fantomowy jakiś taki objaw mojej zegarkowej choroby w głowie, żebym mógł sobie uzasadnić kolejne jakieś rzeczy. A to kupno paska, a to po prostu przekładanie pasków czy zegarków na inne paski, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać, żeby coś się działo, żeby nie było nazbyt nudno. Cóż, nagadałem się znowu troszeczkę w klimacie wspomnianych ostatnio flaków z olejem. Mam nadzieję, że wytrzymaliście. Ja Wam serdecznie dziękuję. Życzę Wam fantastycznego dnia, tygodnia, miesiąca, jesieni, nadchodzącej zimy. Na dzisiaj to tyle. Cześć i do zobaczenia.